Witajcie w fazie grupowej turnieju Dreamhack Summer 2011, grupa A. W kolejnym z kastowanych przeze mnie meczy zmierzą się dzisiaj MoMaN z Jimpo. Dzięki waszym sugestiom udało mi się zebrać kilka rad dotyczących kastowania meczy i na przykład mam dla was garść ciekawostek na temat takiego Momena. MoMaN, jak się okazuje, wcale nie jest Momenem, tylko Moment, ponieważ jest to francuski gracz, którego ksywka wzięła się stąd, iż zawsze w godzinach wieczornych, wracając z takiej college'owej pracy, przesiadywał na bardzo późnych sesjach LAN party i kiedy jego matka zawsze wołała go do domu na wieczór, co chwilę odpowiadał Allo, moment. I stąd też się wzięła jego ksywka, jego koledzy po prostu uwielbili to jego zawołanie, ponieważ <laughs> powtarzał je po kilka razy każdego wieczoru bez żadnego rezultatu. No i stąd też właśnie taka ksywka. Natomiast Jimpo jest dosyć nieznanym graczem pochodzącym ze Szwecji. Właściwie zarówno MoMaN, jak i Jimpo nie osiągnęli żadnego wielkiego sukcesu w żadnym z takich głównych, znanych turniejów. Za to obaj, właściwie jeśli już dostali się do tego turnieju Dreamhack Summer, na pewno prezentują wysoki poziom. Zobaczymy, czy będą próbowali nas zaskoczyć. Ze strony Jimpo póki co typowy wall-off, dwa baraki, jeden supply depot z przodu jako czerwony terran w lewym dolnym rogu. Natomiast MoMaN wysyła dwie drony, żeby wyskautować przeciwnika. Zobaczymy, czy będzie próbował jakiegoś wczesnego harasu. Nie, jedna drona zamienia się w hatchery i zatem MoMaN będzie stawiał zdecydowanie na dłuższą rozgrywkę. Będzie próbował wybudować i obronić hatchery. Zobaczymy, jak mu to pójdzie. Ze strony Jimpo aż dwa baraki produkujące już Marinesów. Możemy się zatem spodziewać całkiem wczesnej agresji. Nie powstał Tech Lab, zatem nie będziemy widzieć wczesnych Reaperów. Jimpo może próbować właśnie pusha bardzo szybkimi marinami. Tak właśnie na to wygląda. Pierwsi Marinesi już w drodze do bazy Momena. Jimpo wysyła również skautującego SCV. Czy MoMaN będzie na to przygotowany? Póki co nie. W produkcji dopiero znajduje się spawning pool, który no trochę za późno jak na taką wczesną grupę Marinesów. SCV widzi robotników, którzy zmieniają lokację na ekspansję. Już za chwilkę dojdą tam pierwsi Marinesi. Póki co MoMaN nie może nawet wyprodukować zerglingów. Zobaczymy, czy uda mu się obronić na czas. Kolejni Marinesi w drodze, typowy Marine push. Jimpo nawet nie próbował wziąć baraków. Dwie SCV, jeden Marine z przodu będą harasować. Tutaj mamy do czynienia ze Spine Crawlerem. Spine Crawler stawiany po to, żeby odeprzeć atak Marinesów. Trzech Marinesów. Bunkier powstaje przed bazą Momena. MoMaN wycofuje swoje wojska. Jakie wojska? Wycofuje swoje drony na tyły bazy. Jimpo próbuje stawiać drugi bunkier. Tak jest, stawia drugi bunkier i pełen atak, obrona wszystkim, co tylko możliwe, i robotnikami, i garścią małych zerglingów przed agresją przed agresją Jimpo. Jak z tego starcia wyjdzie MoMaN? Póki co wygląda to kiepsko dla niego. Zobaczmy na zakładkę straconych jednostek, co by było pod L, tak, Units Lost. Póki co no, MoMaN stracił aż 425 zasobów, kiedy Jimpo stracił tylko 150. Nie dopuszcza tutaj Marinesów w ogóle do bunkra. Bunkier jest otoczony przez drony, zerglingi i Queena po to, żeby nie wpuścić tych Marinesów do środka, ale wygląda na to, że ten bardzo efektywny push Marinesami jednak odniesie skutek i przynajmniej zadał ogromny damage ekonomiczny Momenowi. Marinesi wbiegli do bunkra, bunkier jest w zasięgu hatchery, a właściwie hatchery w zasięgu bunkra, pada Queen, zerglingi się wycofują, wygląda na to, że MoMaN odpuścił sobie obronę tej drugiej bazy, będzie próbował przegrupować wojska w pierwszej. Tymczasem kolejni Marinesi dochodzą tutaj, dochodzą <laughs> oczywiście z bazy przeciwnika, proszę sobie nic nie kojarzyć. 10 zerglingów w produkcji, czy 10 zerglingów wystarczy, żeby odeprzeć tak silny push? W researchu widzimy production, zobaczmy, czy jakąkolwiek technologię Jimpo zresearchował. Nie, nawet nie postawił pierwszej rafinerii, zatem jest to taki all-in skazany na sukces lub porażkę. Zobaczymy, jak będzie wyglądała teraz obrona tymi zerglingami. Jeśli się uda Momenowi to przeżyć, będzie w znacznie lepszej pozycji. Wygląda na to, że nawet odpuścił sobie bronienie swojej drugiej hatchery. Od razu idzie na atak, próbuje przechwycić nadbiegające wojska Jimpo. Czy tamten będzie w stanie coś z tym zrobić? MoMaN tymczasem supply blokowany. Nie jest to dobry zwiastun, tym bardziej, że jest w bardzo kiepskiej pozycji. Jego zerglingi dopadają kolejnych marinesów, którzy biegną na drugi koniec mapy. Tymczasem taka wielka masa marinesów, chmara marinesów ciągnie tutaj do bazy Momena. Mamy klasyczny base trade, niestety tym razem Jimpo jest dobrze chroniony, ma dobry wall-off na wejściu do swojej bazy. MoMaN nie ma za bardzo czym się bronić, jak odeprzeć tego pusha marinesami, traci większość robotników. Zobaczcie, na unit tab zostało mu tylko 5 robotników i GG ze strony Momena po bardzo szybkiej, ekscytującej wymianie ciosów.